Witajcie, witajcie w dzień drugi. Ogrodowe tematy. Dzisiaj będziecie obserwować też, jak idą ciąg, idzie ciąg dalszy prac. Wczoraj skończyliśmy bardzo późno, ponieważ pan Piotr nam podpowiedział, że palmy, które są wysadzone przez gdzieś z plantacji, koniecznie trzeba wsadzić tego samego dnia, żeby nie obsychały korzenie. Więc do końca były kopane dziury, które już były przygotowane, ale jednak trzeba było wyjąć ziemię, osadzić i tak dalej. Potem na koniec stwierdziliśmy, że jeszcze jedziemy po sztuczną trawę. Do Leroy Merlin wybraliśmy przepiękną, przecudną, ogromną, cały skład trawy wykupiliśmy, dokładnie tej trawy, więc e, <laughs> trochę tego było. W każdym razie dzisiaj przyjeżdża pan Piotr i e, robimy ciąg dalszy. Jak wyglądają poranki nasze, a nasz poranek naszego głównego ulubieńca wygląda. Śpioch, główny mieszkaniec tego domu, oczka zaspane i tak będzie po sobie parę godzin spał, a my ruszamy. A to nasza piękna trawa jeszcze w rolkach.
Dzisiaj etap drugi, pracę kładzenia trawy zielonej, ogrodowej. Ciąg dalszy. Nie jest to prosta sprawa. Najprościej jest rozłożyć trawę w, z rolki, ale cała masa to jest też wykończeniówka. I zaraz Wam pokażę, jakie mieliśmy dylematy i co zrobiliśmy trawę w ten sposób, ale potem stwierdziliśmy, że chcielibyśmy jednak, żeby to były jakieś kamyczki, czyli żeby był taki efekt.
Położyli
Ale z drugiej strony, żeby był taki efekt i żeby te kamienie się nie wysypywały, trzeba było zakupić taką taśmę. Tutaj widzicie na dole. I tu jest już właśnie instalacja tego, czyli jest przecinana do obrzeży, jakby to powiedzieć, umiejscawiana. I tak wygląda efekt, powiedzmy, że końcowy, ale trzeba będzie jeszcze tu dosypać yy, różnych fajnych może kamyczków i tak dalej. Łatwiejszy dostęp do roślin, dwa, też będzie przecież podlewanie ogrodowe. No i też to wygląda tak estetycznie, a nie tak totalnie sztucznie, bo jednak wersja, tu zobaczcie, tu jest, są kamyczki, ale wersja bez wygląda bardzo dziwnie, bo trawa tak naprawdę nie dorasta aż do drzewa i jak patrzyliśmy z dalszej perspektywy, to wyglądało to totalnie sztucznie, także się z tego wycofaliśmy. Wybraliśmy wersję drugą, ale niestety i kosztowną. I już konkretnie operuję, no jest bardzo gorąco, a to dopiero początek, bo przecież czerwiec, lipiec to jest nic w stosunku do sierpnia.
słońce czasu.
W lecie będzie już skwarzyć. Nasz pies już w ciągu dnia nie chce wychodzić i wcale mu się nie dziwię. Wychodzimy na długie spacery z nim rano i wieczorem. No ale jak patrzę na te rośliny, no aż cieszą oko, od razu inaczej się tutaj myśli. Panowie pracują, ja się schowałam, żeby troszeczkę ochłodzić się, zobaczyć, co w domku, przygotować obiadek. W każdym razie rzeczywiście Hiszpanie siesty potrzebują, bo nawet tak jak dzisiaj jest bardzo, bardzo gorąco i jak oni by mieli pracować w tych godzinach jak teraz, a teraz właśnie jest czas siesty, to jest to totalnie niebezpieczne dla człowieka, więc rozumiem, dlaczego potrzebują odpocząć, schować się przed słońcem.
I chyba powoli rozumiem, dlaczego w kółko mają zasłonięte rolety, bo po prostu już nie chcą tego słońca, mają go za dużo, szczególnie latem. Zresztą z takich ciekawostek powiem Wam, że część Polaków, których ja znam, dokładnie na wakacje wyjeżdża do Polski. <clears throat> Czyli oni mieszkają sobie cały rok w Hiszpanii, ale jednak wyjeżdżają lipiec, sierpień do kraju, żeby się ochłodzić i po prostu <laughs> poegzystować w normalnych temperaturach. No my tym razem będziemy tu dłużej, więc zapowiada się, że trzeba się przygotować do tej temperatury, polubić i będziemy zaznajamiać się z Hiszpanią w, w tych miesiącach. Nie ukrywam, że już kiedyś byłam w sierpniu i powiedziałam nigdy więcej, no ale tym razem będę. <laughs> Pokażę Wam później, jak, wygło- jak wygląda nasz ogródek po całych pracach, jak wygląda kosztorys. Koszty wzrosły, chociażby o ten krawężnik, który okazało się, że jest dość drogi. Sama taśma, już nie wspomnę o tym, że trzeba to pociąć, wkopać. Wymaga to dużo pracy, bo to jest strasznie gruby materiał, więc piłka ręczna i po prostu ktoś musi to zrobić. Także koszty są. I jak się pewnie okaże, rośliny z tego wszystkiego będą najtańsze, a najdrożej, już wiem, że już trawa wyszła bardzo drogo i no te całe dodatki zobaczymy. Już nie wspomnę o robociźnie, ale tą kwotę zostawimy dla siebie, ponieważ nie chcielibyśmy <laughs> mówić, ile kosztuje robocizna. Są indywidualne kwestie, negocjacje, ustalenia między osobami. Niech tak zostanie. I zabrakło taśmy na obrzeża, więc czeka mnie godzinna wyprawa do jedynego w okolicy Leroy, czynnego w niedzielę, bo mamy plan skończyć wszystko w niedzielę, więc jadę. Witajcie, witajcie kochani. Prace ogrodowe, dzień czwarty.
Pierwszego dnia kupiliśmy rośliny, drugi, trzeci prace związane z sadzeniem, składzeniem trawy i dzisiaj będzie ciąg dalszy. Bardzo dużo to jest pracy, ale ja nie o tym, pokażę Wam na razie, zanim jeszcze będzie skończony. Pokażę Wam, jakie już owoce są, bo mam cztery drzewka owocowe, raz, dwa, nie, pięć, pięć drzewek owocowych, więc na niektórych z nich są owoce i zaraz Wam pokażę.
Pierwsze drzewko, które Wam pokazuję, to jest mandarynka. I mandarynka ma tutaj małe owocki, właśnie widzicie jednego. Maleńkie kuleczki pochowane, ciężko je tutaj zlokalizować. Czekajcie, próbuję znaleźć je w gąszczu. O, jest kolejna kuleczka. I to jest mandarynka. Niepozorna, na chudej nóżce, niewysoka. Kolejne drzewo, które mamy, to jest pomarańcza. W pomarańczy mamy dużo więcej zawiązków owoców, czyli małych pomarańczek. Jeżeli drzewa się przyjmą, no to super, bo przynajmniej będę mieć pierwszy raz w życiu swoje pomarańcze. Tu są kolejne, zobaczcie. Tutaj nawet jest taka kiść. Jest ich więcej. Pomarańcza jest troszeczkę wyższa od y, mandarynki. A kolejne drzewo to, zaraz zobaczę.
Brzoskwinia.
To drzewko dostaliśmy w gratisie, bo tam negocjowaliśmy rabat, więc formą rabatu jest drzewo. Ja akurat za nimi nie przepadam, w sensie no nie są moje faworyty, ale mimo wszystko zjem, jak urosną. Są już duże. Drzewko jest bardzo chudziutkie. Zobaczcie, nóżka chuda, parę listków, a ile ono ma owoców. O, z tyłu taka duża. Jakiś robaczek tu nawet już jest, buszuje. Z robakami też trzeba będzie się zaznajomić i jak z nimi pracować. I kolejne drzewo, dla mnie najważniejsze, to jest cytryna. Cytryny mają tak, że mają nie, nawet nie za dużo liści, chociaż tam ma wyjątkowo dużo, a już jest dużo cytryn. Zacznijmy od... Najpierw są takie malutkie, a tam w tle już duża cytryna. Zobaczcie tutaj maluchy i ich jest bardzo dużo. Więc jak cytryna się przyjmie, to ona rodzi w kółko. Jedne dojrzewają, drugie dopiero co się pokazują. I to jest nasz największy okaz wielkości mojej dłoni.
O, gdzieś tutaj w tle są cytrynki pochowane, więc najbardziej mi na cytrynie zależało, bo używam bardzo dużo cytryny. No i to jest dla mnie, cytryna to przede wszystkim jest symbol ciepłych krajów. A skoro już tu jestem, to niech ta cytryna rośnie i obfituje. I kolejne drzewo to jest, kom jest tak, że patrzy się, ile ma takich kwiatów.
Oliwka,
O, tutaj takich właśnie, widzicie? I z tych kwiatów będą powstawać oliwki. Więc jak kupowaliśmy, to zwracaliśmy uwagę, czy dużo jest właśnie taki, takiego kwiatostanu. Z tego właśnie kształtują się oliwki. Drzewo ma taki pień, więc nie jest takie szczupłe, ale ile lat ma, to nie wiem. Muszę dopiero się poznać na tych drzewach. Jak symbolicznie jakieś oliwki zbiorę, to będzie sukces. I będę kombinować, co z nimi robić. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć drzew owocowych. Oliwka, cytrynka, brzoskwinka, pomarańczka i mandarynka. Kolejna roślinka, którą kupiliśmy, to jest paciorecznik indyjski, kupiony jako kwiat. Widzicie, tutaj ma pędy, będą czerwone, wielkie liście. Kolejny pęd. Także ma być ładny, grube liście, takie naprawdę soczyste. Trochę widzę wygryzane przez jakieś robaczki, więc będę musiała się zorientować, jak je, że tak powiem, uzdrowić tą, tego kwiata. No i ciekawa jestem, jak szybko pierwsze kwiaty zobaczymy. W każdym razie ja go kupiłam jako kwiat ozdobny, tutaj w rogu jest zasadzony, ale jeszcze mówię, prace ogrodowe w trakcie, więc nie pokazuję, tylko moją miejscóweczkę, którą sobie właśnie wybrałam.
że wam całego.
W tej chwili, że tak powiem, analizuję tematyczną książkę z mojej dziedziny hellingerowskiej, a miejscóweczka jest na tyle fajna, że zaczęło trochę kropić, a ja tutaj sobie parasoleczkę postawiłam i jest mi już na wstępie.
To widzę fajnie.
Przede wszystkim to jest zieleń. Nieważne, że to jest też sztuczna trawa, ale ta część, która jest położona, powoduje taki klimat, że ja już nie czuję tej betonozy, bo cała działka dosłownie bez jednego kawałka była w betonie. A teraz zrobiło się zielono, do tego doszła roślinność, na którą po prostu nie mogę się napatrzeć. Uwielbiam rośliny. Wiem, że wymagają zaopiekowania i to zaopiekowanie <laughs> będzie im, że tak powiem, dane.
Ale sam fakt, że jest zielono, że za moimi plecami już stoi coś zielonego, z tyłu jest też trawka, o, kawałkiem widzicie. I to powoduje, że od razu chce się żyć, fajnie się pracuje na zewnątrz, nie w mieszkaniu. Siedzę sobie na swoim właśnie leżaczku, który Wam pokazałam.
I cieszy.
Nie ukrywam, mamy tu peł-, pewne perturbacje związane z trawą. Nie tak łatwo ją jest położyć. Jedną część położyliśmy na starą trawę, nie da rady, trzeba zdjąć jedną i drugą, pozbyć się starej. Nie można iść na łatwiznę, na wygodę, trzeba jednak zrobić to porządnie, bo tak jak się chodzi, jest takie uczucie, że się pływa po tej trawie, jak, jak na jakiejś gąbce, czy też wodzie, więc zdecydowanie no, musimy to zmienić. Ale to, co, tak jak powiedziałam, co już widzę i jak podchodzę sobie i patrzę na cytrynki, pomarańcze, będę obserwować każdego dnia, co się zmienia, no to to cieszy oko. Mamy w ogóle na działce palmę. Palmę, która rok temu była w formie jednej gałązki, cieniutkiej. Natomiast mój mąż mówi, słuchaj, weźmy ją, wykopmy, przenieśmy, jest maleńka. A ja nie, to jest najważniejsze drzewo tej działki. Ona była tu pierwsza i pierwsza tu zostanie. Dokładnie w tym miejscu dbam o nią, przycinam, podlewam i już jest naprawdę duża, naprawdę duża. A to jest szacunek dla tego drzewa, bo ona była po prostu pierwsza. Nie będę jej przesadzać. To jest jej miejsce, a wszystkie inne niech się do niej dostosują. Może to kogoś zaskoczy, ale ja mam szacunek zarówno do zwierząt, jak i do roślin. I skoro tu była, przyjęła nas tym domem, to jest to jej miejsce i będzie kiedyś po prostu bardzo.
Witajcie, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę, jak z, prawie że są zakończone prace ogrodowe, więc no podlewanie w trakcie, bo jeszcze nie mamy podlewania ogrodowego, ale to co było, to była ta palma, która była jednym listkiem takim wystającym z ziemi, więc urosła nam przez rok bardzo. A to co my zrobiliśmy? Sztuczna trawa na tym kawałku, przepiękny kwiat, drzewka owocowe, znaczy to jest akurat palma ogromna, drzewo oliwne i drzewka owocowe. Czeka nas jeszcze przyklejanie trawy do tej części. To jest taka jednostka obsługująca basen. No i tutaj też mamy na razie tylko tak rzucony kawałek trawy, ale trzeba będzie ją dociąć, więc tak wygląda pierwsza część. I tu kiedyś była trawa stara, więc ją wymieniliśmy całkowicie. Natomiast tu widać jeszcze są <laughs> resztki rzeczy. A druga część jest właśnie taka. Tu w ogóle nie było trawy, tu był sam beton. W tym betonie, tak jak pokazywałam, zostały zrobione otwory na rośliny.
I jak widzicie, mamy kolejną strefę relaksu. Mamy przepiękne drzewa. One w tej chwili, z takich ciekawostek zaraz Wam pokażę, są związane. Dlatego, że około miesiąca potrzebują, żeby dojść do siebie, żeby zakorzenić się właściwie, więc trzeba je mocno podlewać i nie rozwiązywać. Gdzieś za miesiąc, dwa będziemy je rozwiązywać i będzie je widać jakby w pełnej krasie. Także na ten moment no mamy po prostu sznurkiem związane, żeby liście, energia nie była skupiona na walce z wiatrem, z liśćmi, tylko żeby wszystko to było skupione na roślinach. No i tu mamy szefler. To jest roślina, która w ogóle przefantastycznie szybko rośnie, więc mam nadzieję, że to podlewanie przyniesie efekt taki, że w ciągu roku to ona tutaj będzie dochodzić do tego murka i zasłoni znowuż ten metal, ten, tą dużą ilość cegieł, betonu i czego tam jeszcze. Także tak wygląda nasz ogród. Docelowo jeszcze w etapie drugim będziemy tutaj kłaść donice ozdobne i w tych donicach będą inne już rośliny, mniejsze, jakieś orzechy, jakieś kwiaty, coś, co nie jest problematyczne w utrzymaniu, coś, co powoduje, że może być tylko podlewane, nie rozrzuca liści za dużo i do tego będziemy dążyć, ale to jest etap drugi. Co do kosztów, to za chwilę Wam podam, bo muszę to wszystko podsumować i zrobię nagranko już siedząc na tym leżaku.
Małe podsumowanie, ile nas wyniósł ten ogród. Zacznę od tego, że my wiedzieliśmy, że to będzie koszt, bo gdzieś się już wcześniej orientowaliśmy, więc odłożyliśmy ten ogród na cały rok. Zbieraliśmy środki i nie ukrywam, oczywiście wydatki przewyższyły planowane versus realne, no to jak zwykle realne są wyższe, zawsze dochodzą niespodziewane rzeczy i trochę ta kwota no, nas poraziła, jak ja podsumowałam, ale zacznę od początku. Jeżeli chodzi o drzewa, trzy palmy, trzy kokopalmy, kwiaty, drzewo oliwne, trzy drzewa owocowe, cytryna, mandarynka, nektarynka, jedno w gratisie, więc to nas wyniosło tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro i powiem Wam, że to jest mega tanio, jak za tą ilość tak dużych drzew, dużych, czyli łącznie pięć tysięcy trzysta złotych, tak około.
Trawa. Jeżeli chodzi o trawę, są różne jakości trawy. Są, i tu jest ważna gęstość, kolor i wysokość. My powiedzieliśmy, że chcemy mieć taką trawę, po której możemy chodzić boso, czyli jest miękka, dobra jakościowo. No i okazało się, że to jest, wiadomo, droższa trawa, więc mieliśmy tego świadomość, że ta trawa no, nas poniesie po portfelu finansowo dość mocno, odczujemy to i oczywiście sama trawa wyniosła nas tysiąc osiemset pięćdziesiąt, czyli zwróćcie uwagę, oczywiście euro, zwróćcie uwagę, że to jest więcej niż rośliny, bo za rośliny tysiąc dwieście pięćdziesiąt euro, a trawa tysiąc osiemset pięćdziesiąt euro, czyli ponad siedem tysięcy osiemset złotych. Do tego dochodzą jakieś obrzeża, bo mamy wycięte doły, gdzieś wsypane kamyczki, więc muszą być obrzeża, żeby one się nie rozsypywały, czyli zrobione jak należy. Ziemia, klej, no właśnie, jeszcze tu kamyczki, więc to wyniosła w granicach złotych tysiąc czterysta do tysiąc czterysta pięćdziesiąt i do tego robocizna, więc sumarycznie ten ogród wyniósł nas osiemnaście tysięcy trzysta złotych. Czy to dużo? Jakby sobie tak skojarzyć, ile kosztuje urządzenie ogrodu w Polsce z dużymi roślinami, nie takimi pypkami małymi, ale z... te palmy mają po trzy metry i więcej. No to powiem szczerze, myślę, że byłoby dużo więcej, więc spodziewaliśmy się, że to będzie dużo, ale gdzieś tam myśleliśmy, że jednak przeoszczędzimy. Natomiast jak pojechaliśmy do Leroy wybierać trawę, ja mówię, słuchaj, no to weźmy tylko wymieńmy, po, zróbmy na połowę, tą starą zostawmy. No ale okazało się, że trawa, którą wybraliśmy, ma zupełnie inny kolor, jest przefantastyczna, mięciutka, fajna, ale ta nasza stara w ogóle się nijak miała do tej, więc padło pytanie, no to jak, to, to będzie tak od sasa do lasa, no to dobra, to trzeba tą starą wymienić, zużytą, dziwną, najtańszą, położoną przez dewelopera dla poprzedniej właścicielki, więc finał finałów osiemnaście tysięcy trzysta z robocizną, tyle nas wyniosło. E, dlatego mamy też drugi etap, drugi etap prawdopodobnie w drugiej części roku, na jesień będziemy stawiać donice, tak jak powiedziałam, z małymi jakimiś mniejszymi roślinami, z takimi bardziej użytkowymi, gdzie możemy też, nie wiem, jakieś zioła, nie zioła, e, coś, co cieszy oko, ale coś, co nie rośnie wysoko. E, no ale to drugi etap, bo to będą już donice i te roślinki. Te rośliny nie wyniosą dużo, ale same donice wiemy, że potrafi jedna kosztować około stu euro. A to, co jeszcze nas czeka w tym etapie, czego tu nie podałam, to jest podlewanie ogrodowe, więc sam sprzęcik mamy przywieziony z Polski. Kwestia tych rurek, myślę, że to gdzieś tam się zamknie w tysiącu złotych łącznie i to koniec.
Yy, czy warto było? Tak, dlatego że ja dosłownie w tym momencie odżyłam. Mam nową strefę relaksu, gdzie zaszywam się, czy z laptopem, czy po prostu się relaksuję. A tego relaksu nie było dużo od paru dni, więc każdą chwilkę wykorzystuję. Od razu jakoś tak inaczej się tu oddycha. Nie ma tego betonu aż tyle. Jest kolor zielony, a kolor zielony uspokaja. Są prawdziwe rośliny, tak, tu mamy. Można dotknąć, można podziwiać, można każdego dnia podejść do rośliny, co nowego się u niej wydarzyło, jak urosła, co się zmieniło. I właśnie o to chodzi w ogrodach, żeby w nich przebywać, dotykać, doświadczać, nawet na tej sztucznej trawie, ale doświadczać, każdego dnia się przyglądać listkom, co im dolega, co im pomóc, podziwiać. Właśnie o to chodzi i absolutnie nie żałuję. To jest jakaś grupa wyrzeczeń ta kwota dla nas, bo osiemnaście tysięcy trzysta złotych to nie jest mało, to jest dla nas duża kwota, więc z czegoś gdzieś rezygnujemy. Rezygnujemy z jakichś wyjazdów, rezygnujemy z jakichś super dalekich wycieczek yy, i tak dalej, ale jesteśmy tu, więc sami wiecie, jak to jest. Nie ka- pewnie większość z Was doświadcza takich sytuacji, dylematów, ale coś za coś. Natomiast finał nas bardzo zadowolił, wręcz już mamy pierwsze jakieś opinie od osób, które tutaj to widziały na żywo, że w ogóle to jest jakieś inne miejsce, inna nieruchomość. A jak jeszcze rozplączemy te palmy i one zaczną pracować na wietrze i się rozłożą. O, ja się nie mogę tego doczekać, natomiast będę cierpliwie czekać, bo najważniejsze, żeby one się przyjęły. I teraz pracujemy nad tym, bardzo intensywnie je podlewamy, więc to też zajmuje trochę czasu, no bo nie mamy podlewania ogrodowego, więc każda roślina parę minut mocnego lania, żeby tej wody było dużo i tak codziennie. Także kochani, macie serię numer dwa. Jak wygląda? Nie było prosto. Yy, powiem Wam, była wtopa. Chcieliśmy nową trawę położyć na starą. Okazało się, że jesteśmy jak na basenie, pływamy. <laughs> W ogóle nie można było jej skontować, nic. I to, co jest jeszcze istotne, to to, że bardzo dużo czynności robił mój mąż, więc tak naprawdę powinno to robić co najmniej dwóch, trzech ludzi i wtedy ta cena jest wyższa. Bo tak jak przyjeżdża firma z trawą, to zdecydowanie wyższa cena. Fakt, robią w jeden dzień lub półtora, ale tam pracują trzy osoby, tak jak na przykład na nieruchomości, którą widziałam wczoraj. Wpadli, I w zasadzie po całym dniu wypadli, zrobione. No to u nas, my też trochę się tego uczyliśmy, bo nasz, że tak powiem, majster kładł trawę pierwszy raz. No nie jest od wszystkiego, jest od pewnych rzeczy, ale też ma smykałkę, ale też się tego uczył, więc wspólnie się uczyliśmy, gdzieś wspólne mamy błędy na tym poczynione. Najważniejsze, żeby się teraz dobrze użytkowało i żeby rośliny pięknie rosły. I to mnie najbardziej interesuje. A reszta oglądajcie dalej. Kolejny odcinek to będzie o pracy zdalnej naszej. Trochę pokażemy kulis. Także zachęcam Was do przede wszystkim subskrypcji, bo to jest dla nas motywacja, że w ogóle ktoś to ogląda, coś zaczerpuje wiedzę. Lajka, możesz zaznaczyć dzwoneczek, to wtedy dostajesz powiadomienia, jak ja wrzucę nowy film czy shorta. Zachęcam, będzie tego coraz więcej, coraz więcej realnego, zwykłego życia w Hiszpanii. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, no i muszę chwilę odpocząć, bo dzisiaj miałam fatalnie intensywny poranek, a wiem, że muszę pilnie pewne też rzeczy powysyłać i pięć minut miałam chwili, nagranie i pięć minut dla mnie. Nawet kawy nie zdążyłam się napić od rana, a jest godzina jedenasta trzydzieści. Także tak to jest czasem, no, ale o tym, o pracy zdalnej, kolejny odcinek. Zapraszam już dzisiaj. Pozdrawiam.